Za chwilę zabiorę Cię do Centrum Zarządzania Sprzedawcy. Sprawdź, dlaczego warto tutaj zaglądać. Do centrum dostaniesz się bezpośrednio z naszej strony. Logując się, otrzymasz dostęp do wszystkich informacji związanych z funkcjonowaniem Twojego sklepu, rozliczeniami, promowaniem oferty, a także zarządzaniem kontem i ofertą Twojego sklepu. Wystarczy, że wpiszesz swój login i hasło z panelu sprzedawcy EmpikPlace. Centrum Zarządzania Sprzedawcy umożliwi Ci bieżącą kontrolę nad czynnościami wymagającymi natychmiastowego działania. Pierwsza od góry sekcja, bądź na bieżąco, to informacja o obszarach wymagających Twojej szybkiej reakcji, jak informacja o nowych otrzymanych zamówieniach, opóźnionych zamówieniach, otwartych incydentach, wiadomościach od klientów. Wystarczy nacisnąć na którykolwiek z tych kafelków i przenieść się w odpowiednie miejsce, gdzie pogłębisz informacje. Kolejna sekcja to jakość obsługi. Pozwala ona na monitorowanie swoich parametrów jakości obsługi klienta i porównanie ich z wymaganiami na naszej platformie. Sekcja Twoje zapasy pokazuje, jaka jest sytuacja Twojej oferty, czyli ile ofert zostało przez Ciebie dodanych, ile z nich jest widocznych na stronie empik kropka com, ile z nich generuje sprzedaż i, i które z nich są numerem jeden na karcie produktu. Informacje możesz pogłębić. Wystarczy, że najedziesz kursorem na więcej, dzięki czemu przeniesiesz się do okna, w którym możesz wygenerować raport Excel i przeanalizować dane. Ostatnia sekcja to Twoje wyniki. Ukazuje ona wyniki z bieżącego tygodnia sprzedaży w porównaniu do poprzedniego tygodnia, co pozwoli szybko reagować, jeżeli trend będzie ujemny. Po prawej stronie znajdziesz trzy sekcje. Sekcja z szybkimi dostępami, dzięki której jednym kliknięciem dotrzesz do edycji danych firmy, do ustawień dostaw i do miejsca, w którym dodajemy oferty. Sekcja Empik Ads, w której znajdziesz informacje o statusie kampanii, o A C O S, czyli wskaźniku mówiącym, ile zainwestowałeś w kampanię Empik Ads versus zysk, który te kampanie Ci przyniosły. Znajdziesz też informacje na temat Twojej sprzedaży pochodzącej z kampanii. A jeżeli chcesz ustawić nową kampanię, wystarczy, że klikniesz na Więcej. W sekcji Rozliczenia znajdziesz informacje o wysokości swojej ostatniej wypłaty oraz datę kolejnej. Przycisk Więcej przeniesie Cię do okna, gdzie pogłębisz wiedzę. Menu po lewej stronie to hiperłącza do wszystkich kluczowych obszarów pomagających w zarządzaniu ofertą i sprzedażą. Już teraz zapisz w ulubionych adres marketplace kropka c z s kropka empik kropka com i bądź zawsze na bieżąco z rezultatami Twojego sklepu na naszej platformie.